Siema, tu Chylo. Jak wiecie, mam w życiu głupie pomysły. Różnie się zdarza, jak chodzi o motoryzację, jak sami wiecie. Ale zrobiłem to po raz drugi. Oto i ono, następca Ducati, czyli Benelli Tornado Tre dziewięćset. Piękna, prawdziwa wyścigowa zieleń. A jak do tego doszło? Już Wam mówię. Cała akcja kupna tego motocykla jest dość pojebana nawet jak na mnie. A mianowicie, co zrobiłem? No cóż, szukałem Benelli już od dłuższego czasu. Jest to motocykl, który spędzał mój sen z powiek dokładnie od dwa tysiące drugiego roku, kiedy pierwszy raz zobaczyłem go w katalogu świata motocykli. Pozdrawiam chłopaków serdecznie, który, gdzie było tylko opisane marka Benelli, było opisane praktycznie wtedy tylko T N T i które dopiero miało, jakby to powiedzieć, powstać i mieć testy, i właśnie Tornado. Tornado, które miało jeden, jedno jedyne zdjęcie na czarnym tle, mniej więcej z tej perspektywy, i gdzie było tylko opisane, że użyto tu innowacyjnie jak na tamten okres, czyli początek lat dwutysięcznych, trzycylindrowego sportowego silnika i chłodnicę przeniesiono pod siedzenie, skąd wysysają yy, ciepłe powietrze wentylatory. Zaraz Wam to wszystko pokażę, ale do rzeczy. Wtedy na tym zdjęciu nie było tego widać, że są te wentylatory, ale pamiętam, że zrobiło mnie to cholernie. Po prostu pamiętam, że już wtedy zakochałem się, już ta kolorystyka, zielony ze srebrnym, ten motocykl wydawał mi się tak klasyczny, taką kwintesencją jak dawne gumy Wrigley's Spearmint czy inne y, rzeczy z tamtego okresu, ja, mnie jako milenialsa. Potem yy, przyszły czasy, że po pierwszym Japończyku, czyli moim Suzuki V X osiemset, zamarzył mi się motocykl włoski. Pamiętam, że to Benelli dalej spędzało mi sen z powiek i nadarzyła się okazja. W Krakowie na Opatowickiej był salon komis motocyklowy, gdzie identyczne Benelli stało, wystawione wtedy za chyba, nie pamiętam dokładnie, dwadzieścia cztery tysiące złotych. Natomiast egzemplarz bardzo podobny, a w zasadzie taki sam, był w Ustroniu za czternaście. Więc stwierdziłem, że pojadę sobie obejrzeć do Krakowa, bo mam blisko. Przymierzę się w ogóle, czy ten motocykl mi pasuje, czy to jest gitara. No i jeśli będzie wszystko grało, no to będę miał porównanie, pojadę po tego za czternaście. Pojechałem z moim bratem, z Melonem. Wchodzimy do salonu, przysiadam się, oglądam, no już się zakochałem, po prostu strzeliło mnie, że najpiękniejszy motocykl, jaki wtedy widziałem.
Siadam, gość przekręca kluczyk, wkłada, wkłada go do stacyjki, a Melon w tym momencie wyszczela tekstem: stary, przecież ten za czternaście w życiu nie będzie w takim stanie. No i chłop, hyc, kluczyki, dziękuję, do widzenia, kończymy na dziś. Następnie przygoda z tym motocyklem była znowu po y, wielu latach, kiedy miałem jeszcze Moto Guzzi i na sprzedaż było takie z Zabrza, tylko wersja jedenaście trzydzieści na suchym sprzęgle, gdzie jest więcej zieleni, no bajka. Pisałem do gościa o zamianę. No, nie był zbyt chętny, znaczy był, ale nie do końca, wolał sprzedać. I mój yy, wieloletni przyjaciel, świętej pamięci Mlecz, przyszedł do mnie z flaszką, czy pojadę z nim na drugi dzień po motocykl. Nie chciał mi powiedzieć po jaki, ściemniał, że po Yamaha R jeden, po czym, kiedy żeśmy już trochę wypili, przyznał się, że jedziemy właśnie po to Benelli. Pamiętam, że wtedy się tak zakochałem w tym motocyklu, po prostu samo kupno tego motocykla to jest na osobną historię, opiszę wam to kiedyś. Natomiast yy, zakochałem się wtedy w nim tak, że wiedziałem, że jak Mlecz go nie kupi, to ja go kupię. No ale kupił, no trudno, żeby nie kupił. No i teraz wracamy do sedna. A jak ja się stałem właścicielem tego Tornado Tre? No cóż, zacząłem szukać, szperać w internecie i znalazłem. Zacząłem proponować zamiany za moje Ducati, no bo za granicą jest to wartościowy motocykl, poza tym tylko bodajże sześćset sztuk w żółtym kolorze na cały świat to dość mało. W kolorze Giallo Lamborghini, tak od razu tylko powiem, że to Benelli też wychodziło w wersji R S w tym samym kolorze. No i nie mogłem się za bardzo porozumieć, dużo tych Benelli było powystawianych w Austrii, w Niemczech, więc poprosiłem mojego kumpla, Chorwata, albo raczej Niemca chorwackiego pochodzenia, mieszkającego wiele lat w Niemczech, żeby on napisał do właściciela tego Benelli po niemiecku, a następnie mi po angielsku przekazał yy, całą informację, jakby przez niego zrobić transakcję. Pozdrawiam serdecznie, Bruno. A co się potem okazało, że właściciel tego motocykla był Serbem i mogli gadać w ogóle po serbsku ze sobą, żeby było śmieszniej. Ale spójrzcie sami, jak do tego doszło. Siema, pogoda dopisuje, prowancik też i lecimy na ziemię. I lecimy. Nie wiem.
Um, we we got uh,
I mamy to. Jest.
Troszkę, no.
I mamy to.
Jeszcze trochę. Dobra.
I takim oto sposobem, mimo tej niezbyt przystępnej aury, mam teraz dwa kultowe, rzadkie pojazdy, czyli Gran Turismo F na F jeden i Benelli Tornado Tre dziewięćset. Teraz spójrzcie na te wentylatory, one sobie tu śmigają podczas jazdy. W ogóle ten tył w tym motocyklu jest genialny, jest duży, jak wielkie tyłki Włoszek, natomiast jest seksowny, ponadczasowy. Weźcie pod uwagę, że to jest motocykl zaprojektowany w dwa tysiące, tam początek lat dwutysięczny, nie wiem, dwa tysiące pierwszy, drugi rok i dalej wygląda, uważam, bajecznie nowocześnie. W tamtych latach podobało mi się też to, że wszystkie marki tu miały wlot powietrza, jak w Aprilii R S V, Hondzie V T R i Cebrach i innych, natomiast tu były lampy. Benelli zrobiło troszkę jakby odbicie lustrzane, co mnie też bardzo kusiło w tamtych latach. Dzisiaj to nikogo nie rusza, ale uwierzcie mi, że w tamtych latach robiło to bardzo wrażenie. I teraz tak, tutaj to, to są kanały wlotowe powietrza. Spójrzcie. Ten motocykl naprawdę tylko tej szerokości, widzicie? Dlatego Benelli zastosował trzycylindrową rzędówkę, ponieważ jest dużo węższa niż rzędowa czwórka, która już wtedy bardzo była popularna, bo mieliśmy w S B K dwucylindrowe, litrowe motocykle, czyli tutaj Ducati, no i Japończycy też, Suzuki, Honda próbowali troszkę z tego uszczerpnąć. siedemset pięćdziesiąt czterocylindrowe i możliwe były dziewięćsetki trzycylindrowe. Natomiast potem przepisy się zmieniły i Benelli już nie miało za bardzo możliwości używania tego. Ale już do rzeczy. Teraz tu mamy te kanały, tak jak mówiłem, i powietrze leci sobie tędy przez cały motocykl tu, aż do chłodnicy, która jest tu. Natomiast kiedy stoimy w korku, no to tutaj swoją rolę odgrywają wentylatory, które wysysają powietrze, oczywiście <laughs> jeśli wszystko działa, mam nadzieję. <laughs> A obserwator jadący za wami, kiedy to motocykl jedzie, powietrze przepływa przez cały motocykl i te wentylatory niczym turbiny się kręcą, więc widok jest naprawdę rewela. No i tu mamy piekarnik, kawał piekarnika. A teraz wszystkie fakty się łączą, bo ten silnik na początku został zaprojektowany i miał być wdrożony przez Laverdę. Laverda słynęła przecież z rzędowych trójek, tak? I oni mieli właśnie zrobić ten silnik do swojego nowego powsta-, powstającego ściga. Też chcieli wrócić na rynek, czyli Laverdy S F C dziewięćset lub S F C tysiąc według innych źródeł. Natomiast Laverda nie miała szmalu na to i niestety projekt upadł, a Benelli odkupiło ten silnik. A teraz jeszcze wszystkie fakty się łączą, ponieważ yy, przy silniku Laverdy grzebało również Maserati. Tak jak przy Laverdzie V sześć, czyli wszystko się tutaj kręci wokół siebie i jest ze sobą powiązane. Benelli odkupiło ten silnik jako mm, nowo powsta-, powracająca marka, która dostała zastrzyk gotówki. Żeby było jeszcze śmieszniej, za tą stylizację nie jest odpowiedzialny yy, Włoch, a Brytyjczyk.
Jak dobrze pamiętam, pan Morton. I muszę przyznać, że wyszło mu to iście po włosku. No ale nowe Maserati też są projektowane przez Niemca i też, jakby to powiedzieć, wyglądają jak należy. Natomiast Laverda została wykupiona przez Aprilię, więc Aprilia, żeby troszeczkę obciąć koszty, postanowiła z Laverdy zrobić tak jakby swoją dzisiejszą Aprilię Factory i wsadziła tam swój silnik z R S V, natomiast Laverda już zrobiła swoją ramę i resztę komponentów. Niestety ten motocykl nie wszedł do produkcji. Silnik ten by miał, by miał wąską konstrukcję, ma charakterystykę długoskokową, co sprawia, że ma potężny moment obrotowy sto niutonometrów dziewięćset. Dlaczego mówię potężny? No przecież dzisiaj to na nikim nie robi wrażenia, ale mm, taka przykładowa M V Agusta Brutale osiemset ma ledwo osiemdziesiąt niutonometrów i to przy wysokich prawie tam dziewięciu i pół tysiąca obrotów, a tutaj mamy to wszystko dużo, dużo niżej i większą wartość, a przecież jest to motocykl z dwa tysiące szóstego roku, tak? Dla e, ciekawostkę powiem, że wersja jedenaście trzydzieści ma dokładnie ten sam piec, tylko ze zwiększonym jeszcze skokiem tłoka. Jak widzicie, mamy tu seryjnie trochę karbonu. Oczywiście ja będę dokładał go w wielu miejscach jeszcze więcej. Czacha widać, że była odmalowywana, więc nie będę miał skrupułów. Może dodam tu trochę więcej zieleni. No, wszystko jeszcze zobaczymy, zastanowię się, przemyślę. Piękny. Nawet kluczyk jest po prostu przepiękny. Spójrzcie tylko na to, niczym scyzoryk. Tu sobie otwieramy, cyk. Przepiękny. No i to, co uwielbiam we włoskich sprzętach, czyli stacyjka przy główce ramy. Jedyne, czego mi trochę brakuje, to, że nie ma hydraulicznego sprzęgła, ale to sobie zrobię na pewno. No ale mamy seryjny amortyzator, no i niczym w Ferrari żółte liczniki klasyczne. To jest przepiękne. No dobrze, no ale jak to chodzi? Sprawdźmy, czy w ogóle <laughs> odpali w końcu to Benelli.
Skoro pali, to w Benelli to już jest <laughs> połowa sukcesu. Może jeszcze coś o danych, bo o tym nie mówiłem. Tak jak mówię, to jest dziewięćset pojemności, dokładnie osiemset dziewięćdziesiąt osiem, ma sto trzydzieści osiem koni i sto newtonometrów. Yy, wersja R S miała pięć koni więcej. Ja właśnie mam zamiar troszeczkę tego bęka zbliżyć do wersji R S, bo jak widzicie, tutaj mamy zawias Marzocchi, ale nie jest to ten gruby lak, który uwielbiam w Morini, który miałem w Ducati, który miałem w Guzzi. To jest bardziej klasyczny tutaj zestaw i ja mam zamiar właśnie wstawić tu ten grubaśny z R S-a. Zaciski oczywiście wrzucimy radialne, możliwe, że z Panigale, pompy radialne, tak mówię, będę kombinował nad suchym sprzęgłem i nad hydraulicznym sprzęgłem. Kolorystycznie troszeczkę go podrasuję, wyczyszczę, no i będzie perfetto. Także śledźcie, patrzcie, a ja tu jeszcze wrzucę parę wrzutek, kilku detali, bo naprawdę ten motocykl bardzo mnie robi i jest jak na swoje lata, jak na ponad dwudziestoletnią maszynę, no wygląda epicko. Ciao! Nawet, i nawet tu są podkreślone trzy, trzy cylindry. Świetnie.
One says I love you.
Boczne wentle.
Sunny weather, songs and poetry. Italy's the place to be.
Piękny wahacz z zastrzałem.
Plenty. People smiling out of happiness. This is hospitality. A country of pleasures, a country of melody, a country of lovers waiting to love, love you. Be Italian, you'll be like a melody. Be Italian, all you need is extra fantasy.
Karbonowej jest nawet osłona na przewód hamulcowy. <laughs> Nazwa Benelli jest wszędzie, nawet na korku od oleju.
Only smiles.
Wloty nie są fejkowe. I brytyjski akcent, czyli zamek, nie jest od tamtej strony, tylko od tej. Tu mamy normalnie siedzenie.
Country of melody, a country Of lovers waiting to love, love.
Da się zrobić piękne, oryginalne, seryjne kierunkowskazy i to już na początku lat dwutysięcznych. I typowy znak tamtych czasów, czyli nóżka samobójcy składająca się sama po podniesieniu motocykla, taka sama jest w Laverdzie, w starych Gutkach i w Ducatach za czasów Cagiwy. Dlatego w późniejszym modelu jedenaście trzydzieści czujnik nóżki idiotycznie tutaj odstawał, bo pewnie nie mieli go w ogóle w planach. Nawet kluczyk ma analogiczny kształt do podnóżka. Proszę bardzo.